Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
W czasie, kiedy przeżywamy kryzys Kościoła, bo nie da się ukryć, że kryzysu nie ma, warto rozważyć bardzo głęboko w sobie dzisiejszą scenę z Ewangelii. Od pierwszego zdania Jezus mówi, jak napominać innych, którzy nie przestają być przecież naszymi bliźnimi. Pierwszym krokiem jest rozmowa indywidualna. To może być czasem tylko jedno zdanie, w którym zasygnalizujemy wiedzę o złym postępowaniu. Drugim krokiem jest napomnienie. Trzecim troska wspólna. Czwartym krokiem jest odsunięcie się od tej osoby, jeżeli nie posłucha ani indywidualnej rozmowy, ani wspólnotowego napomnienia. Ostatnim krokiem, niezwykle istotnym, jest wspólna modlitwa w imię Jezusa. Co to znaczy? To znaczy, że wszyscy, którzy mają wiedzę o złym postępowaniu, powinni gromadzić się na modlitwie. Często lubimy napominać, nawracać, ale bez modlitwy napomnienie nie jest owocne.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.